Zapytaliśmy mieszkańców Bytomia, czego najbardziej brakuje im podczas pandemii.
Niczego. Ja dostosowałam się świetnie do tego, do tych sytuacji. Niczego mi nie brakuje.
Chyba tak jak wszystkim, wolności, tak jak było wcześniej, życia wcześniejszego. Tych kolejek, żeby nie było, normalnych spotkań z rodziną. Może.
Najbardziej rodziny, tak, żeby się spotykać, no co może. No i w ogóle wszystkiego, no, tego całego ruchu, tego wszystkiego. No.
W początku było trudno, żeby wyjść, a teraz już można wyjść, to raczej nie, do sklepu można iść, to raczej nic.
A wychodzenia, spotkania ze znajomymi, tyle.
No trzeba dbać o siebie, ale tak mi jest dobrze i ja nie widzę żadnych tam, że jest mi gorzej, o. A jedne, co jest fajne, to jest przynajmniej porządek, jeśli chodzi o ulicę, a jeśli chodzi o ludzi, to przynajmniej mężczyźni nie plują, jak ktoś idzie przed kimś i to jest bardzo dobre, to powinno być. Jest fajnie, jest okej. Nie narzekam. Wydaje mi się, że musimy to jakoś przeżyć, ale jest okej.